Dzień dzisiejszy, dzień szczególny, dzień, który utwierdza w nas przekonanie, że rozpoczynamy coś nowego. A skoro coś nowego, to zechciejmy czynić wszystko, ażeby to było dobre, służyło dobru, dobru przede wszystkim naszego zbawienia. Dzisiaj składamy sobie życzenia. Chcemy się do tych życzeń dołączyć i z całego serca to życzyć, abyśmy w ten nowy rok, który rozpoczynamy, weszli z nowym zapałem. Każdy początek, także i nowego roku, wymaga, aby stanąć obok Jezusa, stanąć razem z Nim naprzeciwko tłumów, które dzisiaj często odwracają się od Niego plecami, stają się obojętne na przekaz Ewangelii. Mamy dzielić się żywą wiarą z tymi, dla których chrześcijaństwo dzisiaj staje się mało istotną kwestią, przyszłością często zapominaną, odsuwaną i zaniedbaną. Niech więc ta, która została nam postawiona dzisiaj jako wzór do naśladowania, Maryja, Matka Pokoju, Matka Kościoła, niech nas w tym umacnia, abyśmy byli zasłuchani w głos jej Syna Jezusa Chrystusa, abyśmy przez te wierne słuchanie stawali się uczniami, Jego uczniami, którzy będą przekazywać wiarę w swoje środowiska, w których jesteśmy. Dlatego też z całego serca życzymy w domach, w rodzinach, w sercach pokoju. A pokój płynie do nas z miłości do Jezusa i do Matki Najświętszej. Troszczmy się o ten pokój, budujmy ten pokój każdego dnia poprzez miłosierdzie, poprzez przebaczenie, poprzez pragnienie, aby rozrastało się to dobro w naszym społeczeństwie, którego często tak bardzo brakuje. Nie chciałbym, żebyśmy zakończyli tę Eucharystię z taką nutką zwątpienia, smutku. Nie. Nadzieja chrześcijańska jest oparta na tym, że tak jak Chrystus zwyciężył szatana, śmierć i zło, i my możemy je zwyciężać. Dlatego mimo wszystko bądźmy radośni ze wszystkiego, co nas przybliża do Boga i do Matki Najświętszej.